Znajdujemy się w hotelu Fabryka Wełny w Pabianicach, gdzie mamy przyjemność dzisiaj gościć wspólnie z firmą Gerda i firmą D R E całą sieć dystrybucyjną naszej firmy, firmy D W DOMEL. Jesteśmy tutaj po to, by odpowiedzieć na pytania naszych klientów dotyczące nowej oferty zarówno jednej, jak i drugiej firmy, a także pokazać premiery produktowe naszych autorskich produktów Aluloft. Nasz Aluloft świetnie będzie sprawdzał się właśnie w takich przestrzeniach jak ta, gdzie są wysokie pomieszczenia, gdzie wpada bardzo dużo światła i chcemy, żeby to światło wędrowało po dalszej części naszego lokum. Czas dzisiaj ubiega nam w super nastrojach, ponieważ zaczynamy obchody dwudziestolecia naszej firmy. Dzisiaj też mieliśmy okazję porozmawiać właśnie o ofercie drzwi wewnętrznych Aluloft. Następnie przeszliśmy płynnie do prezentacji Gerda, gdzie skład firmy Gerda przybliżył nam swoje najnowsze modele, swoje premiery produktowe, a następnie spotkaliśmy się z firmą D R E w osobie między innymi pana Krzysztofa Mirucia, który przybliżył nam prace, które przebiegały przy powstawaniu kolekcji D R E Supreme by Krzysztof Miruć. Zbliżamy się do punktu kulminacyjnego naszego wydarzenia, ponieważ już niedługo o godzinie dwudziestej startujemy z eventem wieczornym, na którym mamy nadzieję pointegrujemy się i poświętujemy razem z naszymi gośćmi wspólnie to dwudziestolecie firmy D W DOMEL i co za tym idzie jej partnerów.